Cześć, nazywam się Anna Zdzieszyńska, jestem trenerką biznesu, mentorką menedżerów i coachem. W podcaście, do którego Cię serdecznie zapraszam, obalam mity dotyczące asertywności i dzielę się doświadczeniem, jak zachowania asertywne wspierają budowanie relacji i biznesu. Zapraszam do słuchania. Cześć! Dzisiaj ponownie zaprosiłam Gosię Gabryś, ponieważ chcę porozmawiać z nią o prawach i o granicach. Gosia jest związana od wielu lat z rozwojem osobistym, pracuje po stronie HR-ów, jest coachem, jest autorką takich kart do pracy z osobistymi granicami. No i wydaje mi się idealna właśnie do tego tematu. Witaj, Gosiu.
Cześć, witam.
Już nie przedstawiam Ciebie tak bardziej drobiazgowo, ponieważ byłaś gościnią odcinka, w którym rozmawiałyśmy o poczuciu wartości i zapraszam tych, którzy jeszcze nie słuchali tego odcinka, żebyście się zainspirowali tym, co mówi Gosia o poczuciu wartości, ale też tym, jak można pracować nad poczuciem wartości. I Gosiu, jesteś autorką e-booka Wszystko zaczyna się od poczucia wartości i też do tego e-booka zapraszam. Natomiast od dzisiaj od razu zaczynamy merytorycznie, czyli o prawach i o granicach. I mam takie pytanie na sam początek, właśnie dotyczące narzędzia, które stworzyłaś, czyli kart do pracy z osobistymi granicami. Powiedz coś więcej. Dla kogo, po co, coś więcej o tym narzędziu, jaka idea tutaj za tym narzędziem stoi.
Okej, to w ogóle z tymi kartami związana jest dla mnie taka trochę śmieszna historia, bo ja jak je stworzyłam, to chyba przez pierwszy rok albo 2 lata uważałam, że zdarzył mi się wypadek przy pracy <laughs> i te karty stworzyłam. Tak, w ogóle nie przypuszczałam, że jestem kimś w rodzaju twórcy. Te karty powstały, ponieważ ja pewnego dnia byłam na szkoleniu z racjonalnej terapii zachowań w krakowskim IPRI i tam właśnie było takie ćwiczenie prowadzone przez trenera, gdzie mieliśmy wziąć czyste białe kartki A4 i wypisać prawa, jakie według nas nam przysługują. Takie proste, typu, nie wiem, mam prawo ubierać się tak jak, nie wiem, lubię, czy mam prawo wychodzić wieczorem i spotykać się ze znajomymi. I to ćwiczenie było dla mnie tak odkrywcze właśnie ze względu na takie proste rzeczy, których sobie czasem nie zdajemy sprawy, a mamy prawo, że ja doznałam takiego po prostu olśnienia, że chciałabym, żeby wszyscy czegoś takiego doświadczyli, co ja wtedy. I wtedy powstał właśnie pomysł na te karty, które jakby miały być podpowiedzią i inspiracją do tworzenia sobie jakby swoich też tych praw, takiego zbioru tych opcji i możliwości. Więc to szkolenie było dla mnie taką inspiracją i też tutaj tak podobnie jak w przypadku e-booka, no ja głównie gdzieś tam w kierunku kobiet zawsze kierowałam to swoje przesłania i gdzieś tam tą swoją pracę, więc tutaj z myślą o kobietach tak naprawdę te karty powstały I początkowo miałam taki cel, aby one były w każdej damskiej torebce i żeby każda z nas mogła sobie po prostu w jakiejśkolwiek chwili wyjąć te karty i sobie je przejrzeć, czy nad nimi podumać. No a w sumie skończyło się tak, że trafiły do gabinetów właśnie psychoterapeutów, do coachów. Też wiem, że na SWPS-ie na zajęciach wykładowcy z nich korzystają, także troszeczkę się, że tak powiem, po tej Polsce rozeszły i podobno robią dobrą robotę, więc taka krótka historia <laughs> tych kart.
To powiem Ci, że dla mnie narzędzie jest niesamowite, ja sama go używam podczas szkoleń i to jest właśnie odkrywcze jest, jak rozmawiamy o prawach, jak wiele tych praw możemy sobie dać, jak wielu sobie nie dajemy i co się może wydarzyć, jeśli sobie tych praw nie dajemy.
Tak.
I tak się zastanawiam, ponieważ narzędzie ma tytuł, że to są karty do pracy z stawianiem granic, z granicami osobistymi, a na kartach są prawa.
Tak.
Więc jaki jest związek między prawami a stawianiem czy egzekwowaniem granic?
Wiesz co, no, dla mnie to jest jakby wszystko powiązane. To ja to widzę tak, że jeżeli ćwiczymy sobie te prawa, czy poznajemy te prawa, czy pracujemy z tymi prawami, w jakiś sposób sobie właśnie na przykład na przykładzie tych kart z nimi pracujemy, to uważam, że później lepiej nam jest stawiać granice, łatwiej. Bo tutaj według mnie chodzi o taką świadomość, tak? Czyli nawet ten przykład z tym ćwiczeniem, które było na zajęciach z racjonalnej terapii zachowań. Ja dlatego miałam ten moment takiego olśnienia, bo ja sobie w ogóle zdałam sprawę z tego, że załóżmy, ja mam prawo być wysłuchana, tak? Ja mam prawo marzyć. I później wychodząc z takiego szkolenia, ja po prostu wiem, że mam do tego prawo, więc mogę być asertywna, tak? I powiedzieć, okej, rozumiem, że ty, nie wiem, uważasz tak czy tak, ale jakby ja też mam prawo, żebyś nie do końca, nie wiem, wysłuchał czy wysłuchała, czy mam prawo sobie marzyć i coś tam planować i iść w tym kierunku, więc uważam, że znajomość swoich praw daje nam taką odwagę do tego, żeby właśnie te granice stawiać i żeby być asertywnym. I to jest taki zapalnik, tak?
Super.
Czyli to jest taki nasz fundament i to jest taki pierwszy krok do tej asertywności według mnie, taka świadomość tego, co możemy, a często są to takie naprawdę proste rzeczy, z których sobie sprawy po prostu nie zdajemy, tak?
Super. Tak, czyli właśnie ta znajomość praw, ona daje możliwość nam zachowania się asertywnie i na przykład postawienia granicy. I tak jak ja mam te karty przed sobą, tutaj nawet być może one będą w jakiś tam sposób szeleścić, to niech one sobie szeleszczą, bo ja tak losowo chcę wybrać, bo w ogóle karty mają takie z tyłu fajną taką kolorystykę, a na tej już tej treści właściwej mają napisane prawa z różnymi takimi obrazkami, więc to jest też bardzo ładny produkt, więc myślę, że w tej damskiej torebce, jak mówiłaś, to on też się fajnie sprawdza, bo on jest po prostu, oprócz tego, że mega użyteczny, to po prostu bardzo ładny.
Tak.
I tak chcę zacytować kilka praw dla słuchaczy, że na przykład mam prawo zmienić zdanie. I teraz tak sobie myślę, że ktoś może mi wyrzucać, no ale przecież już powiedziałaś to i to, a teraz mówię, poczekaj, stop, czyli stawiam granicę, zmieniłam zdanie. Mam prawo zmienić zdanie. Wtedy myślałam tak, teraz są inne okoliczności, albo po prostu zmieniłam zdanie. Prawo daje mi tą moc, tą odwagę, żeby na przykład postawić granicę, jeśli tego potrzebuję, albo właśnie, żeby zachować się asertywnie.
Tak.
Teraz mam prawo do zmiany. To podobne mi się wylosowało.
Tak.
Patrzę coś innego. Mam prawo do płaczu. O, to jest coś, no ale nie płaczę. Czasami nam ludzie mówią, ale dlaczego płaczesz, ale nie płacz. Czekaj, ale mam prawo, tak?
Tak.
Tym bardziej, że płacz z wielu emocji może wynikać.
Tak.
Piękne, piękne prawo.
Ale zauważ, że jak na przykład dorastamy, dojrzewamy, to raczej słyszymy zakazy, tak? I one czasem są takie po prostu blokujące, tak? Wstawiają nas w jakieś ramy. I teraz jakby te karty praw trochę uwalniają nas z takich starych rzeczy, tak? Tam jest też taka karta dotycząca załóżmy picia alkoholu. Myślę, że taka adekwatna do dzisiejszych czasów, bo tutaj to nowe pokolenie Z, że tak powiem, już gdzieś tam odchodzi od świętowania alkoholem czy w ogóle imprez alkoholowych. I ja na przykład kiedyś usłyszałam, że kto nie pije, ten donosi, nie? Jak odmówiłam na przykład jakby skorzystania z okazji napicia się. I to też jest takie na przykład ciężkie, że ludzie się muszą na przykład tłumaczyć na imprezie z tego, że nie chcą pić i przechodzą tylko dwa argumenty, jestem w ciąży albo zażywam leki i nie mogę, więc to jest przez społeczeństwo nieakceptowane, tak? Że po prostu ktoś może coś takiego wybrać. Możesz po prostu nie pić i nie musisz być do tego zmuszany, zmuszana. Czy właśnie tak jak powiedziałaś o tym płaczu, możesz płakać, trzeba płakać, to są też nasze emocje, to jest też praca z tym, żeby tych emocji nie tłumić i tak dalej, więc jak się w to wejdzie, uważam, że nawet lepiej z tymi kartami pracować w towarzystwie kogoś, czyli właśnie coacha, czyli bo ty jesteś też coachem, tak? Czyli jakby pomagasz ludziom nie stać w miejscu, nie kręcić się w kółko i jakby wyciągasz jeszcze dodatkowe rzeczy, które gdzieś tam wyczuwasz czy słyszysz, a nie są wypowiedziane, więc to jest naprawdę, to jest proste narzędzie, a to jest tak głęboka praca z samym sobą, że no, to jest nieprawdopodobne, jak to po prostu później na nas działa i jak to jest bardzo uwalniające.
Tak. Tak.
Kolejny przykład, który też może być uwalniający, a bardzo dużo ludzi mają przekonań różnych z tym związanych. Mam prawo do dysponowania swoim czasem. No nie, bo mam dzieci, no nie, bo szef, no nie, bo tam. Oczywiście, że jak się na pewne rzeczy umawiam, to ja ponoszę konsekwencje tych umów, natomiast mam prawo to zmienić, czyli znowu do zmiany, mam prawo zdecydować inaczej.
Tak.
Ale tutaj jest, że właśnie teraz trafiła mi się ta o tym nie picia, że mam prawo nie wypić, tak, i ze mną się nie napijesz, no nie, nie napiję się. Mam prawo czuć się bezpiecznie.
Tak.
Mhm. Czyli to jest bardzo mocne prawo i tak jak mówimy nawet o granicach fizycznych, tak, które być może też pracując z kobietami też dużo, to też myślę, że jest to takie prawo, które część kobiet sobie nie daje, tak, żeby czuć się bezpiecznie, żeby być bezpieczną i żeby na przykład wprowadzić zmiany, skoro nie czuje się bezpiecznie.
Tak. Dokładnie. Bo często są to osoby, które permanentnie są po prostu w lęku, nie? I do tego się już przyzwyczaiły.
Tak, czy mam prawo zarabiać pieniądze, czy rozwijać się zawodowo. Myślę, że łamią bardzo dużo stereotypów te prawa. Czyli
Myślę, że tak i tak sobie marzę też o tym, wiem, że tam do niektórych szkół te szkoły, może te karty trafiły, ale myślę, że to jest też bardzo dobre narzędzie do na przykład na godzinę wychowawczą, nie? I do takiej pracy już w takim wieku nastoletnim, bo nawet ja osobiście przeżyłam taki przykład życiowy, czy tam taką historię życiową, że na przykład poszłam w kierunku edukacji, w którym totalnie gdzieś tam to nie mój klimat i się do tego nie nadawałam, więc to takie właśnie decydowanie o sobie i poznanie tych praw właśnie, myślę, że naprawdę dużo daje.
tak.
Im wcześniej to zrobimy, tym lepiej. Aczkolwiek jakby żaden wiek nie jest przekreślany, tak? W każdym wieku można po prostu tą świadomość gdzieś tam zdobyć i po prostu żyć na własnych warunkach. Oczywiście nie krzywdząc innego, tak? Innych osób.
Ja jeszcze, wiesz co, Gosia, pomyślałam sobie o takim chyba wyzwaniu dla części osób, bo jedna rzecz to sobie powiedzieć, że mam prawo, czy nawet wziąć kartę i nawet ją nosić i mówić i deklaratywnie mam prawo.
Tak.
No a druga rzecz, faktycznie żyć tym prawem. Czy tutaj w jakiś sposób możesz się do tego odnieść, może jest jakiś, nie wiem, czy tip, jakiś sposób, od czego zacząć? Właśnie to takie prawdziwe życie prawami, a nie tylko, że mam prawo i mam kartkę, nie?
Tak.
Albo kartę.
Tak, ja myślę, że od tego losowania warto zacząć i tego noszenia przy sobie, czy ja sobie też tak często robiłam, że na przykład na biurku sobie stawiałam tą kartę i ona na przykład była taką kartą na dany tydzień, ale właśnie, żeby nie kończyć na tym stawianiu, tak, i później lecieć w te schematy swoje, w ten dzień świstaka i tak dalej, tylko właśnie korzystać jakby z takich pytań, które poszerzają myślenie o tym prawie, czyli co to dla mnie oznacza, że ja mam do tego prawo, jak to się może w moim życiu objawiać, co ja mogę z tym dalej zrobić, tak, co mnie w tym zakresie gdzieś tam uwiera, co mnie boli, co mi się już do tej pory udało, czyli taka, to co przedtem powiedziałam, że tutaj jak się nie ma takich umiejętności do na przykład zadawania takich pytań, to warto właśnie tutaj popracować coachingowo, tak? I to się gdzieś tam bardziej to wszystko nam otwiera, rozjaśnia, gdzieś tam te kropki tak zwane nam się łączą. No tutaj pytania mają moc i pytania są najważniejsze. Karta jest jakby tylko takim pierwszym krokiem, pierwszym narzędziem, takim pokazaniem czegoś, ale później to trzeba tak obrabiać, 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 obrabiać. Zatrzymywać się, kontemplować, myśleć i po prostu analizować sobie jakby ten obszar naszego życia, którego ta karta dotyczy i zastanawiać się właśnie, co dalej zrobić.
Ja myślę, że kolejnym krokiem byłoby takie zodważenie się i skorzystanie z tego prawa. Tylko tutaj ja zawsze ostrzegam, przestrzegam, nie wiem, dobrze radzę, ale każdy i tak zrobi, jak będzie uważał, żeby nie zaczynać od najtrudniejszej sprawy świata. Czyli na przykład, nie wiem, chcę postawić, uczę się stawiania granic, no na przykład no, chcę zacząć odmawiać komuś, na przykład w ogóle uczę się odmowy na przykład, nie?
Tak.
Czyli mam prawo odmawiać, to było moje prawo i coraz bardziej odważam się, żeby odmówić. No i teraz dla mnie to nie do końca byłoby okej, jeżeli od razu w bardzo takiej ważnej sytuacji biznesowej i od razu idę do szefa albo szefa szefów i ja odmawiam, bo ja mam prawo odmówić. Nie? No może by wyjść trochę kwadratowo. Czyli ten pierwszy raz warto zadbać o jakieś bezpieczne warunki, znowu bezpieczne, że jak odmawiam, to może najpierw odmówić pani na poczcie albo pani, która chce, żeby ją przepuścić, nie wiem, w kolejce, żeby odmówić komuś, to zniesie odmowę, ale też nie będę miała od razu 100% porażek. Tak? Widzę, że kiwasz głową, bo nagrywamy na Zoomie.
Tak, tak.
Nie wiem, czy chcesz coś do tego dodać, to zapraszam.
Tak. Tak, no tak, bo tu generalnie jest jakby ta kwestia tych porażek, nie, że właśnie jak wystrzelimy z tej bazuki na <laughs> samym początku, no to może być ciężko i że warto właśnie zacząć od tych najprostszych rzeczy, żeby się tak zachwycać tymi małymi zwycięstwami i nabierać odwagi do tych trochę większych, więc jak najbardziej dobra strategia, bo tutaj, że tak powiem, te porażki później zniechęcają, rodzi się frustracja i czasem może nawet warto sobie wziąć kartkę i wypisać na przykład jakieś pomysły, komu chcemy powiedzieć nie, w jakiej sytuacji i wybrać taką właśnie najprostszą, nie nawet swojemu kotu <laughs> czy psu, ale żeby sobie to ćwiczyć. Także jak najbardziej popieram i potwierdzam, że od tych mniejszych sytuacji warto zacząć.
Czyli powstał nam tutaj taki schemat pracy nad sobą, tak jak sobie myślę, trochę też podsumowując naszą rozmowę, że po pierwsze jest zastanowić się, jakie prawa mamy i wypisać je sobie, później wziąć na tapet któreś prawo, które jest nam potrzebne i z nim się oswajać.
Z nim być, porozmawiać z kimś, czy ze sobą rozmawiać o tym, czy z kimś porozmawiać, ale nosić sobie przed oczyma to prawo, zastanawiać się, kiedy z niego skorzystam i się zodważyć później i skorzystać, ale nie w najważniejszej rzeczy świata, tylko popróbować pokorzystać z tego prawa na różnych gruntach, a później, kiedy już będzie dla nas oczywiste, że mam to prawo i będę nim żyła, no to wtedy brać się za te rzeczy faktycznie trudne i tam tych praw egzekwować i te granice faktycznie stawiać.
Tak. Tak.
Wow.
Idealnie podsumowane. <laughs>
Wow, no to nam oprócz tego, że fantastyczne twoje narzędzie, to myślę, że bardzo konkretna ścieżka dla tych, którzy chcą popracować, ale i tak nikt nie uniknie od początku. Czyli najpierw trzeba wiedzieć, jakie prawa mamy, żeby móc postawić granice i żeby móc pracować nad rozwijaniem asertywności.
Tak. Dokładnie.
Super. No to mamy to, Gosia. Bardzo Ci dziękuję, bo to myślę, że bardzo wartościowa rzecz.
Jej!
Powiedz mi, gdzie można kupić karty do pracy z osobistymi granicami, bo rozumiem, że to jest narzędzie, które można kupić i trochę je zareklamujmy w związku z tym.
Tak, oczywiście. To z ogromnym serduchem pozdrawiam oczywiście sklep Gadżety Trenera, <laughs> na którym te karty są chyba w tamtym roku były w top dziesiątce na 5.
Okay.
miejscu, jeżeli chodzi o popularność narzędzi, także odsyłamy na Gadżety Trenera jak najbardziej.
Czyli gratuluję <laughs> bycia tak wysoko w rankingu, ale się nie dziwię, że one tak są wysoko. Bo to bardzo wartościowy materiał i do pracy osobistej, i właśnie dla coachów i trenerów.
Dziękuję.
Także zachęcamy do kupienia sobie kart, ale też z tego, co rozumiem, co ważniejsze, w razie czego każdy raczej ma kartkę i długopis, albo sobie może w notatniku w iPhone'ie czy smartfonie pisać mam prawo i wylosuję jakieś prawo na koniec jeszcze.
Tak.
To odwróciłam tą piękną, kolorową stroną, losuję. Mam prawo do własnych przekonań politycznych. Wow, no to z grubej rury na koniec.
O.
Prawo, po prostu mam prawo i w razie czego mogę powiedzieć to, co uważam. Ty masz prawo do innych.
Tak, ale to jest piękna, piękna karta na ten czas, bo tak jakby obserwując sytuację w Polsce, no to bardzo, bardzo duża jest polaryzacja, zresztą nie tylko w Polsce i może gdyby właśnie każdy czuł, że ma to prawo do tego swojego własnego wyboru, jeżeli chodzi o te tematy polityczne i po prostu nie próbował, że tak powiem, przekraczać granic innych, to byłoby może spokojniej, także no właśnie, są to tematy i grubsze, <laughs> i mniej grubsze.
Myślę, że słuchacze mogli poczuć jakość praw, o co chodzi z tymi prawami, ale też jakość Twojego narzędzia. Także Gosiu, bardzo Ci dziękuję, że zgodziłaś się ponownie wystąpić w moim podcaście. Ja oczywiście podlinkuję i karty, gdzie będzie link do sklepu gadżetów trenera i kontakt do Ciebie. Rozumiem, że tu się nic nie zmieniło na Instagramie. Tak, jakbyś powtórzyła nick, tak, żeby jak Ciebie znaleźć.
Tak jest. Tak, oczywiście, nie taka sama, rozdzielone kropeczkami.
Czyli nie taka sama, też będzie to podlinkowane w opisie do dzisiejszego odcinka. Jeszcze raz dziękuję, pozdrawiam wszystkich serdecznie, cześć.
Dzięki.